Jak wyposażyć serwis wózków widłowych? Produkty Atrin mogą być stosowane w każdej branży przemysłowej. Opracowaliśmy także serię produktów przeznaczonych do serwisowania wózków widłowych. Nasze propozycje pomagają w łatwy sposób wyposażyć serwis w potrzebne artykuły. Oferujemy rozwiązania idealne dla warsztatów, samochodów serwisowych oraz sklepów detalicznych. Do warsztatów przeprowadzających serwis wózków widłowych proponujemy wydajne i ekonomiczne opakowania o pojemności sześćset mililitrów. Komfort i precyzję pracy poprawi zastosowanie uniwersalnego spray holdera, który pasuje do wszystkich naszych sprayów. Środki smarne oraz zmywacze rzadziej stosowane dostępne są w opakowaniach o pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów i trzystu mililitrów. Sugerowane przez nas wyposażenie samochodu serwisowego pozwala na wykonanie usługi serwisowej w każdej sytuacji. Cztery podstawowe obszary prawidłowej pielęgnacji wózka to czyszczenie, smarowanie łańcucha, smarowanie pozostałych elementów oraz konserwacja. Nasz multipack zawiera smar do łańcucha, smar uniwersalny, zmywacz i preparat konserwujący. Zapewnia on pełną obsługę serwisową. Dla samochodów serwisowych proponujemy cztery zestawy w różnych wersjach: Basic, Food Safety, Biodegradable i Heavy Duty. Wózki widłowe najczęściej pracują w otoczeniu standardowym oraz w branży spożywczej. Dwie smarownice akumulatorowe, stale załadowane smarami wykonanymi w wysokiej technologii Maximum Performance, takimi jak Unitrin czy Unifood dwa, zapewnią wygodę i efektywność pracy mechanika w każdej sytuacji. Multipack zapewnia prawidłowe wykonanie usługi serwisowej. Wszystkie dodatkowe i potrzebne preparaty przewieziesz w naszej walizce serwisowej Emergency Case. W walizce możesz umieścić wszystkie produkty stosowane w niewielkich ilościach, bez których usługa serwisowa może być trudna do wykonania. Jest idealna dla aerozoli różnej pojemności. Jej zawartość bez problemu można zmieniać i uzupełniać. Nasza walizka serwisowa jest łatwa w transporcie i wygodna w codziennym użyciu. To pierwsza taka oferta, która w znaczący sposób ułatwia transport produktów. Specjalnie przygotowane kartony zbiorcze umożliwiają wystawę artykułów bez konieczności wyjmowania ich z pudełka. Nasza szeroka oferta pozwala w łatwy sposób dotrzeć do nowych klientów. Współpraca z nami zapewnia mechanikowi dostęp do wszystkich potrzebnych artykułów, porządek w samochodzie serwisowym i w miejscu pracy, wygodę stosowania oraz oszczędność pieniędzy dzięki wydajnym oraz ekonomicznym opakowaniom. Stosując nasze produkty, klienci będą mieli pewność, że płacą za dobrze wykonaną usługę, a ich wózek widłowy jest w odpowiedni sposób zabezpieczony i gotowy do pracy dzięki wysokiej jakości produktom.